Hej, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony GryManiak, a to są nowe informacje ze strony Giants Software na temat Farminga Simulatora 25 i jego przyszłości. Co dalej z Farmingiem 25? Możemy się dowiedzieć i wywnioskować ze screena, który właśnie Wam pokazuję, że będziemy mieli na pewno Silverum Forest, mapę, która mocno jest nastawiona na zrąb drzew. Możemy tam się bawić w drwala, tam jest mnóstwo terenów z drzewami, z różnymi rodzajami drzew. Na pewno pamiętacie bardzo dobrze tą mapę z Farminga Simulatora 22. Na plus idzie to, że Giants Software napisał nawet, że będzie free download, czyli za darmo będzie ta mapa. Tak samo jak tutaj mamy informację o jakimś remasterze mapy z Farminga 22, ale co to będzie za mapa, to możemy się tylko domyślać, bo widzicie, że tło jest zamazane. Stawiałbym na przykład na mapę alpejską. Co wy myślicie o tym? Dajcie znać w komentarzach. Ja stawiam na mapę alpejską. 28 lutego wychodzi Farming Simulator VR. Tutaj już mówiłem na jednym z moich TikToków, że Farming Simulator VR to będzie dla ludzi, którzy uwielbiają tą wirtualną rzeczywistość, bo ja osobiście nie będę specjalnie kupował gogli, które są no troszkę drogie. Nigdy nie korzystałem z gogli VR. Pewnie jest to niesamowite przeżycie, ale ja jakoś nie jestem do tego przekonany. Wolę klawiaturę, myszkę, ewentualnie pada. Ale jak widzicie na tym zwiastunie tutaj krótkim, co wam teraz pokażę, świetnie to wygląda. Będziemy mogli używać na przykład klucza pneumatycznego do odkręcania kół, myjki ciśnieniowej i to wszystko będzie się działo przed naszymi oczami, tak jakbyśmy byli w tej grze. To jest fajna koncepcja, ale ja bym się jednak skupił na tym, żeby Farminga 25 doprowadzić do perfekcji, poprawić masę błędów, które są i pewnie jeszcze będą, a nie startować do wirtualnej rzeczywistości i zadowolić mniejsze grono graczy, bo pewnie tych graczy na wirtualną rzeczywistość nie będzie tyle, co Farminga Simulatora 22 i 25. Tym, czym Giants jeszcze nas zaskoczy na pewno w pierwszym kwartale 2025, czyli ja myślę, że to jest luty, marzec, to to, że będzie patch 1.6, jak tutaj widzicie na screenie, i Content Update, też będzie free download, za to naprawdę ukłony dla was Giants, że robicie dużo darmowego contentu i będzie to możliwość pobrania dla wszystkich. To jest bardzo fajnie, naprawdę szacun za to i sam jestem ciekawy. Dla tych, co zakupili grę z Season Passem, no to będziemy mieli tutaj jakąś first pack, czyli pierwszą paczkę. Możemy się tylko domyśleć, co tam będzie. Ja myślę, że może będzie kilka nowych maszyn albo kilka maszyn z marek, z którymi będą współpracować, bo doszły też słuchy nie tylko mnie, bo innych youtuberów też, że Giants prawdopodobnie szykuje coś z pokroju Mercedesa. Nie wiem, czy to będą ciężarówki, czy może jakieś pojazdy. Może jakieś pojazdy autonomiczne Mercedesa. Przejdźmy może do kwartału drugiego 2025 roku. Myślę, że pojawi on się do lipca. To, co najbardziej mnie interesuje, to jest właśnie precision farming, rolnictwo precyzyjne. Na to ja osobiście najbardziej czekam i zapewne na pewno Wy też na to czekacie. To wprowadzało takie innowacje i tak ułatwiało rozgrywkę i tak pomagało nam na tym gospodarstwie zarządzać naszymi funduszami i tak dalej, bo nie rozrzuciliśmy za dużo nawozu, nie rozrzuciliśmy za dużo obornika. Według mnie to powinno być już w podstawce, no ale dobra, dacie to w następnym patchu, w update'cie, ale myślę, że będzie to na pewno za friko. Także zobaczmy, co jeszcze tutaj będzie. Już nawet jest napisane, że rolnictwo precyzyjne powróci. Więcej poprawek, no poprawek to akurat musi być więcej i poprawki były, są i będą, no bo zawsze ktoś coś znajdzie, zawsze znajdzie się coś do poprawki, jeśli chodzi o symulator farmy. Niektóre popularne mapy wkrótce pojawią się w Farmingu Symulatorze 25. Dajcie znać w komentarzach, jakie mapy byście chcieli zobaczyć najbardziej z Farminga 22 w Farmingu 25. Giants nam tu daje taką fajną informację. Uwaga, pewne fakty mogą ulec zmianie, dlatego nie podajemy konkretnych dat ani szczegółów, dopóki nie mamy absolutnej pewności. Zaczyna się tak robić jak z GTA 6. Może wyjdzie we wrześniu tego roku? A może wyjdzie we wrześniu 2035 roku. Mam nadzieję, że tu takiej rozbieżności dat nie będzie. Że Giants akurat zrobi to powiedzmy tam w przeciągu kilku miesięcy, a nie lat. No akurat tutaj nie musimy się martwić. Pewnie jak 25 rozkręci się za 3 lata, to będziemy mieli Farminga 2028. Moi drodzy, Farming 2028 na pewno się pojawi, chociaż ja bym wolał, żeby pojawił się dopiero Farming 2030. Żeby dali w końcu 5 lat na to, żeby 25 mogła się bardzo fajnie rozwinąć i żeby gracze mogli się nią nacieszyć, bo powtarzałem to, powtarzam i będę powtarzał, że Farming 22 jak zaczął się fajnie rozkręcać, to nagle pojawiła się 25. No trochę, dla mnie to trochę było też rozczarowujące, bo jako gracz w Farminga 22, kiedy ta gra już wyglądała naprawdę świetnie, kiedy było naprawdę bardzo dużo modyfikacji, stała się tak naprawdę mega grywalna, to nagle pojawia nam się Farming 25 z masą błędów, z narzekaniem graczy i czekaniem na pierwszy patch. No sorry, winę tu. Niestety to nie dla mnie. Oprócz nowej zawartości dla Farminga 25 i innych gier zaplanowaliśmy dla Ciebie jeszcze więcej ekscytujących rzeczy. Transmisje społecznościowe. Czy tutaj chodzi o jakieś gameplaye? Czy na przykład duzi gracze, że tak powiem, duzi youtuberzy będą grać we Farminga? Nie mam pojęcia. Aktualizacje stan farmy na blogu, artykuły i wywiady pomiędzy ogłoszeniami, Kreatywne zwiastuny i treści społecznościowe na naszych kanałach. Akurat jeśli chodzi o kreatywne zwiastuny, to jestem ciekaw i sam nie mogę się doczekać jakichś fajnych zwiastunów, bo to będzie na pewno, na pewno miłe dla oka. No i tutaj karnet na sezon pierwszy, to jest oczywiście przepustka na sezon pierwszy, no kto kupił, no to wiadomo. Macie też informację, że zdobądź nową zawartość do Farminga 25 i zaoszczędź do 25%, czyli jeśli kupicie podstawkę, a później kupicie sezon pasa, no to przepłacicie 25%. To można jeszcze w ogóle powiedzieć na temat informacji, które Giants nam przedstawia. Za dużo się nie dowiedzieliśmy. Dowiedzieliśmy się w sumie tyle co nic, no bo w sumie za dużo nie jest napisane. Ze zdjęć możemy tylko wnioskować, możemy się domyślać. Jedna mapa powiedziana jaka, no tutaj kurczę ta mapa jest zamazana. Ja tutaj no nie jestem w stanie nawet porównać tej zamazanej miniaturki do żadnej miniaturki z map z Farminga 22 i tak cały czas główkuję, co by to mogło być. No zastanawiam się cały czas, co by to mogło być. No na pewno patch 1.6, no z tych ciekawszych rzeczy. Z najciekawszych to oczywiście dla mnie Precision Farming, to numer 1, znowu to powtarzam. To by było na tyle w tym materiale, moi drodzy. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, na co wy najbardziej czekacie. I dajcie też znać, co by Giants mogli jeszcze poprawić w nowym patchu. Co tak naprawdę sprawia wam największe kłopoty w graniu jeszcze, czy to optymalizacja, czy jakieś błędy graficzne. Dajcie oczywiście znać, wszystko sobie razem ładnie przeanalizujemy. Ja na większość komentarzy, które będę w stanie, to odpowiem. A tymczasem trzymajcie się cieplutko. Z tej strony GryManiak. Pamiętajcie o łapce w górze. Cześć.